Witajcie, kochani. Nazywam się Eliza Mikulska. Uważam, że ponieważ tydzień się kończy, każdy potrzebuje relaksu. Postanowiłam, że dziś otrzymacie go ode mnie odrobinę. Mam prośbę, usiądźcie wygodnie, zamknijcie oczy, a ja przeczytam Wam bajkę relaksacyjną, którą specjalnie dla Was na tę okazję napisałam. Gotowi? Zaczynamy! Wiosna. Z dnia na dzień zrobiło się ciepło. Słońce przebiło się promieniami przez moje okno do sypialni, ogrzewając twarz. Otworzyłam oczy. Po chwili musiałam je zmrużyć z powodu oślepiającego blasku. Przeciągnęłam się i wstałam z łóżka. Nie zawracając sobie głowy poranną toaletą, narzuciłam na siebie ciepły i miły w dotyku sweter i wyszłam przed dom. Moje zmysły eksplodowały. Słyszałam wesoły śpiew ptaków, czułam na odsłoniętej skórze przyjemne łaskotanie słonecznych promieni, delikatny powiew wiosennego wiatru i słodką woń pierwszych hiacyntów. Widziałam ich przypominające szyszki kwiaty, wychodzące z ziemi zielone liście tulipanów i pierwiosnków, fioletowy kobierzec utkany z krokusów, zalążki liści na jabłoniach i bzach. Nabrałam powietrza w płuca. Napełniły mnie świeżość i energia. Spacerowałam po moim ogrodzie, uważnie rozglądając się wokół. Nie chciałam pominąć żadnego drobiazgu. Za wszelką cenę wszystkimi zmysłami chwytałam wiosnę. Na trawniku różowiły się pierwsze stokrotki. Szafirki wypuściły przypominające trawę soczyście zielone liście. Obok mnie przeleciał żółty motyl cytrynek w pogoni za swoim kolegą. Na jasnoróżowym kwiecie ciemiernika usiadła pierwsza pszczoła i leniwie zaczęła spijać z niego nektar. Podeszłam do budek lęgowych. Próbowałam zajrzeć ostrożnie do środka, by nie wypłoszyć ewentualnych lokatorów. W jednej z nich zauważyłam pióra i suche źdźbła trawy. A więc są mieszkańcy! Na palcach odsunęłam się stamtąd w nasłonecznioną część ogrodu. Zmierzałam wolno do drewnianej ławki. Usiadłam. Ciepło jej desek i zapach rosnących nieopodal świerków spowodowały, że zamknęłam oczy.
Wystawiłam twarz do słońca, zupełnie nie przejmując się tym, że zaraz na moim nosie pojawią się piegi. Lubiłam je. Odetchnęłam głęboko. Do moich uszu docierała żwawa dyskusja rodziny wróbli. Po trawniku spacerowały sikory. Mała, szara pliszka uwijała się jak w ukropie przy zakładaniu gniazda w jednej z lęgowych budek. Z oddali dobiegał dźwięk szemrzącego strumyka, który powstał po ostatnich opadach deszczu. Zasłuchałam się w jego melodię. Przepływająca woda pięknie koiła moje zmysły. Uśmiechnęłam się. Głęboko odetchnęłam świeżym, wiosennym powietrzem. Radowało mnie wszystko. Byłam wdzięczna za tak pięknie rozpoczęty poranek, za budzącą się do życia przyrodę, za to, że wreszcie przyszła wiosna. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie już otworzyć oczy. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. I do usłyszenia kolejnym razem. Pozdrawiam Was.